Siemano, to abes. Witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie coś takiego. Magic Fingers od Triplexa. Taki Pirobajer TXF 149. Czas działania takiego jednego czegoś to około 70 sekund. Tak jak mówiłem, triplex, jakieś ciekawsze info tu jeszcze znajdziemy. Znajdziecie kategorię F1, F2, dokładnie kategoria F1, NEC 6,75 gramów, 10 sztuk, czyli na sztukę przypada bardzo, bardzo malutko. Zresztą to jest coś na zasadzie lądu ozdobnego z pewnym uchwytem. Jest to pewien zamiennik, można tak chyba nazwać, do na przykład zimnych ogni. Coś typowo, typowo dla dzieci. Zamiast zwykłego zamiast zwykłego zimnego ognia dajecie dzieciakowi taki kolorowy lącik z uchwytem i może się nacieszyć kolorowym płomieniem. Przynajmniej tak to na papierze wygląda. W środku znajdziemy 10 sztuk, 5 różnych kolorów: niebieski, różowy, zielony, przepraszam, żółty oraz fioletowy. Także powiem tak, to ma działać 70 sekund, więc ja pozwolę sobie nagrać jedną sztukę z bliska, po prostu trzymając to w ręku, po to jest ten uchwyt, a resztę po jednej sztuce z każdego koloru wbiję sobie w ziemię i zobaczymy, jak to wszystko naraz będzie wyglądać, bo nie oszukujmy się, jest to taki bajerek, którego pewnie nie chcecie oglądać mega, mega długo. Tak to wygląda. Wiem, że powinno być bardziej ciemno, ale no chcąc, nie chcąc. Lato jest bliżej niż dalej i robi się ciemno później. <laughs> Tak trochę. Tak czy tak, jestem w lasku, bo naprawdę potężna ulewa przeszła, więc nie boję się tutaj nagrywać. I tutaj jest i tak ciemniej niż jakbym był poza tym laskiem, a jest 21. Więc wiecie, jak jest. W tym momencie chciałem was jeszcze oczywiście zaprosić do wszystkich linków w opisie. Instagram, Discord oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie 15% zniżki z moim kodem rabatowym. Odpalmy sobie nasz patyczek. Czy ja tu widzę niebieski kolor? W sensie rozumiem, że nie jest tak bardzo ciemno. Widzę jakąś taką poświatę. Na kamerze tego nawet nie widać, tej poświaty. Ale Dużo, dużo na wyrost ten niebieski kolor, jakbym nazwał to niebieskim. No to jest taka jakaś poświata i tyle. Ale faktycznie pali się długo. Jako bajer dla dzieciaka zamiast zimnego ognia może być czymś ciekawym. Coś kolorowego zamiast takiego zwykłego złotego patyczka. Chociaż żeby nie było, tutaj nie ma efektów jak zimne ognie, nie ma tu takich klasycznych iskierek. Jest to powiedzmy taki lont ozdobny z uchwytem. Lont ozdobne znajdziecie teraz naprawdę w wielu, wielu petardach. Chociażby nowe Black Widowy, nowe te Doom Boom Middle. Na pewno wiecie, o czym mówię. Tego typu petard ostatnio jest pełno. A myślałem, że jeszcze w uchwycie się będzie coś dopalać. Oczywiście to jest plastik, więc sobie odłóżmy na bok, żeby pamiętać, żeby to zabrać. Czyli tak, co potrzebujemy wam tutaj zaprezentować? Na razie mnie to nie powaliło. Cena to około 14 zł za coś takiego, więc wychodzi po złoty 40 za sztukę. Sporo, sporo, ale no też patrzymy na to jako produkt dla dzieciaków raczej, bo no nie oszukujmy się, jak ja bym to kupił, to faktycznie sporo, sporo. Natomiast jeśli jakaś młoda persona miałaby dobrą zabawę dzięki temu, to okej, tak? Ja osobiście, jeśli <laughs> jesteście dorosłymi odbiorcami i nie planujecie czegoś takiego kupić dla dzieciaka, tylko dla siebie, no to polecałbym wam na przykład fontanny ręczne od Jorge. JF50, JF44, można to trzymać w łapie i no, daje spektakularny efekt za nieduże pieniądze więcej. Tak naprawdę tam za około 20 zł macie 4 sztuki, w przypadku JF44, w przypadku JF50 macie 2 sztuki za około dyszkę. Choć wiadomo, to nie jest porównanie bezpośrednie, bo tamten produkt jest raczej kierowany dla starszych odbiorców. Dla młodego użytkownika życia zdecydowanie, przepraszam, komar, zdecydowanie takie pałeczki będą lepszą opcją. Czy to wejdzie w ziemię? Jak nie wejdzie, jak wejdzie. Dobra, to sobie wbijmy 5 sztuk. Wszystkie naraz odpalimy. Bo no, jakbym każdą sztukę po kolei odpalał, myślę, żebyście nie byli jakoś mega zainteresowani. Także 5 sztuk, fiolet, niebieski, niebieski był już odpalany, ale w tym teściku też chciałbym odpalić to po raz drugi. Róż, zielony oraz żółty. Także gdzie ja mam zapalniczkę? Zostawiłem ją pewnie tutaj na ścieżce. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Komary mnie tu zjedzą, ale jest trochę ciemniej niż na zewnątrz, więc trzeba.
Ogólnie czas działania plus minus 70 sekund się spina, faktycznie. Tylko tutaj jest naprawdę plus minus, bo <laughs> te sztuki, które odpaliłem na samym końcu, spaliły się jako pierwsze. Ta zielona i żółta najszybciej się spaliła, a jako ostatnia zgasła sztuka, którą odpalałem jako pierwszą praktycznie, bo w tym pierwszym rzucie fioletową, niebieską odpaliłem. Najdłużej się <laughs> paliła niebieska. Co? No taki bajerek dla dzieci, nawet nie wiem, jak to ocenić. Dla <laughs> dorosłego odbiorcy, no to nie jest nic porywającego i dałbym tutaj piątkę jako produkt przeciętny. No można sobie pomachać, tak? Można się postykać końcówkami z kumplami. <laughs> Natomiast no wiecie, no dla mnie to nie jest nic wybitnego. Podejrzewam, że tutaj najważniejszy głos byłby, gdybym dał ten produkt jakiemuś dzieciakowi, żeby oczywiście przy mojej opiece sobie coś takiego odpalił i zobaczyć jego reakcję, bo doskonale wiecie, że no mnie i pewnie wielu z was coś takiego nie rusza. Wolałoby kupić sobie jakieś małe fontanny nawet za te pieniądze. Natomiast czemu by nie? Jest tyle pirobajerów na rynku, które mnie nie ruszają. O, pociąg. Które mnie nie ruszają, a jednak na tym rynku są od lat, więc to klientów musi mieć. Więc no, młodszy odbiorca rządzi się swoimi prawami, to chyba logiczne. Więc ja tutaj oceny chciałbym w ogóle nie wystawiać, bo moim zdaniem byłoby krzywdzące, jeśli dałbym tą bardzo, bardzo niską ocenę No przez to, że jestem trochę starszy niż docelowy odbiorca tego typu produktu. No u nas akurat kategoria F1, tak samo jak wszystkie inne kategorie, jest od lat 18. Natomiast są kraje, w których to jest powiedzmy podzielone stopniowo, typu F2 od 16 roku życia i tak dalej, i tak dalej, a nie od 18, więc powiedzmy, gdyby to kupił 12-latek, nie wiem, w takiej Holandii, no to by się bawił trochę inaczej niż ja w wieku 22 lat, co nie? To chyba zrozumiałe. Ale już nie gadam, bo i tak przedłużyłem. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam was wszystkich do linków w opisie. No i oczywiście do brania udziału w konkursie. Trzymajcie się.